Pobiedzickie spotkania akademickie, one nawet troszeczkę graficznie się identyfikują i są bardzo podobne do Laboratorium Karier, ale dlatego, że one znakomicie uzupełniają. Jest to projekt z kolei troszeczkę bardziej już akademicki. Nie ma tam sceny, nie ma show, nie ma aktorów, natomiast są naukowcy, są profesorowie. Projekt ten jest realizowany z Wyższą Szkołą Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa. No i zapraszamy profesorów, którzy jak gdyby na bieżąco komentują pewne wydarzenia na świecie. Jeżeli były wybory prezydenta w Stanach Zjednoczonych, wówczas osoba, która była zaangażowana, właściwie była obserwatorem kampanii prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych, opowiadała, jak to tak naprawdę jest i to, co oglądamy w telewizji, te przekazy, czy czytamy w prasie, zdecydowanie odbiega od tego, co opowiadają ludzie, którzy rzeczywiście byli jak gdyby w sercu tych wydarzeń. Ale są to też profesorowie socjologii, którzy opisują nam rzeczywistość, mówią o inności, mówią o roli inteligencji w współczesnym społeczeństwie. Mieliśmy też wykład na temat naszych cech jako Wielkopolan i czym się różnimy od reszty świata. Bardzo ciekawy wykład profesora Olejnika. Także mieliśmy też problemy dotyczące konfliktów w Izraelu i w Palestynie.
Tak, warto też mówić o tym, przybliżyć ten problem, bo też nie każdy wie, jak to wygląda. I taki wykład poświęcony właśnie temu zagadnieniu na pewno zrzeszał fany ludzi.
Przychodzi dużo ludzi, ale przede wszystkim cieszę się, że przychodzi młodzież, która słucha i która zaczyna zadawać sobie pytanie, skąd te problemy, dlaczego tyle lat, w sumie taka historia, a takie konflikty i o co w tym wszystkim chodzi.
<laughs> Tłumy ludzi.
Właśnie na tych wykładach można się o tym dowiedzieć. Natomiast ostatnio też myślę, że bardzo ciekawy, pasjonujący wykład o Rosji Putina, bo to jest też taki temat, który dzisiaj ludzi bardzo interesuje.
Na czasie.
Myślę, że wszystkich. To nasz sąsiad, w związku z tym możemy się dowiedzieć od osób, które rzeczywiście prowadzą badania, jaki jest stosunek Rosjan do Polaków, Polaków do Rosjan. Także warto przychodzić, warto słuchać. Myślę, że warto się uczyć i to jest, na początku miała być to formuła Uniwersytetu Otwartego, czy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jakoś tak od samego początku nie za bardzo chciałem, żeby to był Uniwersytet Trzeciego Wieku, ponieważ nie chcemy stygmatyzować starszych ludzi.
Dlatego tak.
Po prostu chcemy, żeby babcia z wnuczkiem była obecna na wykładzie, stąd pobiedzickie spotkania akademickie.
Świetnie. Oba projekty, myślę, są naprawdę ciekawym rozwiązaniem i alternatywą nawet na sposób spędzania wolnego czasu, bo lepiej przyjść na coś takiego, niż oglądać nawet wiadomości w telewizji, które okej, przeczytamy, posłuchamy, Dotrą do nas, ale tak naprawdę nie zmuszają do refleksji. A te spotkania zwracają uwagę na takie ważniejsze problemy, najważniejsze, takie współcześnie, prawda?
Kontakt z żywym człowiekiem zawsze daje więcej niż najlepsze wiadomości i to jest chyba, to jest niezmienialne. Do tego wszystkiego kontakt z ludźmi nauki czy z ludźmi sztuki, tak jak w przypadku laboratorium karier czy biznesu, właściwie takich mistrzów, no to jest bezcenne, ponieważ dzisiaj poszukać sobie mistrza to powinno być marzeniem każdego młodego człowieka, dlatego że ja sam doświadczyłem mistrzów, myślę o moich studiach, natomiast to były zupełnie inne czasy, jeśli chodzi o edukację. Naukowcy wtedy rzeczywiście zajmowali się wykładami, to był inny świat. Natomiast tutaj jeszcze troszeczkę tego dawnego świata można w Pobiedziskach posmakować, dlatego serdecznie zapraszam i cieszę się, że zazwyczaj sala jest pełna.
Poczuć. Mhm.
Mam nadzieję, że będziemy dostawiali krzesła z czasem, ponieważ to jest jak gdyby początek tego projektu. On bardzo dobrze się wpisał, zafunkcjonował i w zasadzie nie trzeba już tych osób, które przychodzą, w jakiś szczególny sposób zapraszać. Oni po prostu sami się tym interesują, dopytują, dzwonią kiedy, piszą maile. Co więcej, sami też proponują osoby, które chcieliby widzieć na scenie, czy które miałyby ich zdaniem wygłosić wykład. I to najlepiej pokazuje, jak buduje się społeczeństwo też obywatelskie, takie społeczeństwo partycypacyjne w życiu miasta.
Oczywiście.
To chyba o to nam wszystkim chodzi.
Oby skończyło się na tym dostawianiu krzeseł, a nie rozbudowaniu całej sali, która i tak jest pokaźna. A myślę, że naprawdę coraz więcej osób chciałoby brać udział w takich spotkaniach, bo mnie to interesuje, ludzi młodszego pokolenia, ludzi starszych, dzieci, dlatego na pewno warto. Ale ostatnie pytanie, myślę, że bardzo ważne, jeżeli tak już to ładnie się rozwija, o tym mówimy, no to jakie plany związane z rozwojem? Jakich gości może Pan przewiduje na przyszłość? W jakim kierunku chciałby Pan jeszcze pójść dalej?
Mamy bardzo wielu zdolnych Polaków, w związku z tym myślę, że ich nie zabraknie w tym projekcie. Następnym gościem będzie pan Sławomir Pietras, doskonale znany mieszkańcom Poznania swej działalności w Operze Poznańskiej. Natomiast myślę, że ten projekt musi pójść dalej i chcielibyśmy rozpisywać na przykład konkursy dla młodych ludzi. Jeżeli czujesz, że masz zdolności dziennikarskie, zrób krótki film telefonem komórkowym, a oceni go na przykład Tomek Zubilewicz i być może w ten sposób ktoś trafi na staż do TVN-u. Jeżeli masz zdolności w biznesie, zrób jakiś ciekawy projekt, przyjdź, być może zostaniesz zauważony przez prezesa targów i tam będziesz mógł troszeczkę poterminować, jak to kiedyś się mówiło.
Ponieważ cały czas wierzę w to i myślę, że tak jest, że kontakt z mistrzami, z ludźmi, którzy rzeczywiście coś w życiu osiągnęli, to nie tylko ciekawe takie sytuacyjne spotkania, jakieś ciekawe opowieści o tym, co było dawniej, ale to przede wszystkim znakomite źródło wiedzy. I taki jest cel jednego i drugiego projektu. No i tym też chcemy się wyróżniać jako miasto, że po prostu taką ofertę młodym ludziom, ale też i starszym, ponieważ nie ma jakiejś granicy na to, żeby zakończyć edukację. Myślę, że ludzie starsi uczą się inaczej, uczą się często bardziej refleksyjnie, mają już co w życiu porównać, w związku z tym ta wiedza jest czasami dużo, dużo lepsza.
Tak, i w ogóle chcę też zwrócić uwagę na to, że ten cały projekt, z tego co rozumiem, nie ma jedynie funkcji takich edukacyjnych czy przekazania różnych wartości z szeroko rozumianej sztuki, ale również integracyjny, no bo spójrzmy prawdzie w oczy, jeżeli jesteśmy w domu, to dzieci z rodzicami niewiele czasu spędzają, wolą wyjść gdzieś ze znajomymi, spotkać się, nie wiem, iść do kina, ale oczywiście już nie z rodzicami, bo niestety to społeczeństwo idzie w takim kierunku i tak to wygląda. A w momencie pójścia, właśnie wybrania się na coś takiego, mamy szansę iść dzieci, rodzice, dziadkowie, wszyscy razem i poza czasem spędzonym na tym spotkaniu można jeszcze rozmawiać o tym po powrocie do domu, jakieś swoje przemyślenia właśnie wymieniać. To jest forma nauki dla tych dzieci, ale też przyjemny czas spędzony z rodziną.
No tak właśnie się dzieje, że rodzice rozmawiają później z dziećmi na ten temat, ponieważ trudno nie rozmawiać, kiedy się coś razem przeżyje. Niestety inne media, czy to internet, bardziej nas zamykają i to jest pewien problem. Natomiast to, że ludzie dalej ze sobą rozmawiają, to, że po tym projekcie zawsze czeka kawa na uczestników i bardzo dobre pączki z pobiedziskich cukierni, to powoduje, że ta integracja rzeczywiście jest pełna, wielopokoleniowa, z różnych środowisk. Poza tym bardzo też cenne jest to, że mogliśmy zaoferować mieszkańcom Pobiedzisk, tym, którzy nie potrafili do końca odnajdywać się na imprezach takich plenerowych, pewien projekt, który rzeczywiście ich interesuje i dlatego też poznaję, to jest doskonała forma poznawania ludzi, poznaję biznesmenów, którzy mieszkają na terenie gminy, a których dotąd nie znałem. Poznaję bardzo ciekawe osoby i bardzo się cieszę, że tacy ludzie mieszkają w Pobiedziskach i że chcą mieszkać, że przyjeżdżają. To jest, myślę, też taka dobra forma promocji, a przede wszystkim, tak już pewnie na koniec, bo czas nam się kończy, daje to mi też poczucie działania w wolontariacie, do czego zawsze wszystkich zachęcamy. I te osoby, które przyjeżdżają do Laboratorium Karier, to też są Wolontariusze, więc dajemy też dobry przykład młodym ludziom, że nie wszystko robi się dla pieniędzy, że trzeba coś z siebie dać. Jeżeli się ma pasję, to trzeba tę pasję w sobie rozwijać i rzeczywiście dzielić się nimi. Wtedy myślę, że to życie będzie po pierwsze przyjemniejsze, a poza tym inni będą na nas zwracali uwagę w sposób pozytywny, a chyba nam o to chodzi.
O to chodzi, o to chodzi w życiu, o to chodzi w karierze. Dlatego bardzo dziękuję Panu za spotkanie. Myślę, że ten projekt da do myślenia i coraz więcej osób będzie zrzeszał. Bardzo dziękuję. Ja zapraszam teraz na przerwę, a po przerwie mój kolejny gość.
Dziękuję bardzo.